Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dziś przedstawię Wam wszystkie nowości, kolaboracje oraz nagrody, które już wkrótce zawitają w Brawl Stars. Lecz zanim to strzel szybko suba i łapkę w górę, aby dotarło to do jak największej ilości osób. Oraz zajrzyj na opcję wspierania i wesprzyj nasz projekt już od 4 zł. A więc tak, już w tym tygodniu będziecie mogli odbierać darmowe przedmioty codziennie i będą to między innymi star dropy, gemy czy monety, a z każdym dniem nagroda będzie się polepszała. Zostając przy temacie bliskich nas nowości, to najprawdopodobniej, nie na 100%, może pojawić się nowa postać w grze na zasadzie Baza Astrala, a jest to Hatsune Miku. To tyle nowości. A więc przejdźmy do kolaboracji, a tu dopiero robi się ciekawie. Kolab z Mojang i Soniciem. Ja, jak i większość społeczności Brawl Stars, zakłada, że współpraca z Minecraft będzie bardziej w kwietniu, a dokładnie 4, ze względu na premierę filmu Minecraft. A o Sonicu na razie wiem tylko tyle, że są to dopiero spekulacje, podobnie jak z Mojang. To tyle z mojej strony. Napisz w komentarzu, co ty o tym sądzisz i co wiesz, czego ja akurat nie wiem.